A ja zapomniałam szalika, bardzo dziwne. Katedra w Maladze. Katedra ma dwie wieże, a raczej powinna mieć dwie wieże. To jest ukończona, a po prawej stronie mamy wieżę, która została napoczęta, ale nie jest ukończona. No i dlatego mówi się pieszczotliwie na tę budowlę La Manquita, czyli Mańkut.
I think you guys are making the right decision by doing both. Because Malaga deserves to. It does.
Free tour. Jest spoko, nie? Bo są jakieś tam śpiewem czy coś tam. Ludzie chodzą przebrani, tańczą flamenco, piją piwo na ulicy.
Le di a nota que soy la puerta vecina entera, bajo la casera también hay casera. Para mí me comprendió, pa' me dice el chino con todo su puerto. Cuando cierre el negocio yo salgo y me mata, te lo prometo. Yo salí fuera de la tienda, pasa 3 años y el hijo puta todavía está dentro.
Dzisiaj w hostelu jest paella. Jest to narodowa potrawa hiszpańska. Zaraz już przyjdzie Marek. Marek Polak. Elf.
De grabar, el que habla en polaco, yo hablo en andaluz.
¿Sí tuvo oportunidad de checarlo?
¿Sabes que los duendes provienen de México?
¿Sí?
No soy polaco, soy español. Jestem Polakiem, jestem skrzatem polnym.
Skrzatem, ale polskim. Tak jest.
A la polski dobranoc, a la polski na zdrowie.
No, na zdrowie. To jest w ogóle świetne. Poszłam do sklepu, kupiłam czapeczkę za 10 euro i przestało padać. Tym razem wybrałam się do Andaluzji. No może nie tylko, ale prawie tylko dlatego, że zobaczyłam kiedyś na zdjęciach Sylwii Grabowskiej Rondę i nie umiałam przeżyć tego, że tam nie byłam. Dobra, mamy go. Ogólnie spoko, no. Szkoda, że go Rzymianie nie zbudowali, wtedy byłoby jeszcze bardziej spoko. A to na przykład jest dawny minaret. Sam został kiedyś, przy nim był kościół, znaczy meczet, który przebudowano na kościół. Kościół już nie istnieje, ale minaret został. Tada!
Na skróty.
W Gibraltarze, w zasadzie nie w Gibraltarze, nagrywa się, tylko w mieście obok, które nazywa się La Linea de la Concepción nawet.
La Linea. No to jest pewnie.
Dziś Couchsurfing. To jest Sergio. Sergio? Sergio?
Sergio.
Mój host ma jedną wadę. Jest z Krakowa.
This is your room. It's the largest room.
Tak, ja tutaj mieszkam dzisiaj.
You have a €6,000 stereo.
Jest nieźle.
Here
Nie będę tego dotykać lepiej.
we have Your balcony
To jest
with views of the Mediterranean,
współlokator Sergia. Yes! Widać, no pięknie, pokój z widokiem na morze.
and you have the.
If you are in Gibraltar, do you feel like if you're in England?
You feel more like you're in England than when you're in England.
Udało się! Przeszliśmy już granicę, ale zanim się wejdzie na Gibraltar na dobre, trzeba minąć pas startowy. Tutaj wszystko jest bardzo małe, więc lotnisko jest tutaj zaraz obok. I często jak ma startować samolot, to jedna jedyna ulica, która łączy Hiszpanię z Gibraltarem, jest wtedy zamknięta, więc skoro teraz zamknęli, wychodzi na to, że zaraz będzie startował samolot. Także jesteśmy na pasie startowym, to jest w ogóle niesamowite. Chodzimy pewnie, ale wieje, jeżeli tak zawsze wieje na pasie startowym, to jeszcze będę się bardziej bała latać. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale tam widać Afrykę. A to Gibraltar. To nie wygląda jakoś super, super, mega, hiper, nie wiem co. No takie miasto skromne dosyć. Próbuję podejść do małpy, żeby zrobić jej zdjęcie z bliska, ale nie wiem, czy to się uda. Nie ugryzie mnie?
Hakuna Matata, una forma de ser. Hakuna Matata, nada que temer.
Sin preocuparse, es como hay que vivir.
Sí, canta. A vivir así.
A vivir así.
Yo aquí aprendí. Hakuna Matata.
Yeah.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you.
No nie możemy wyjść z Gibraltaru bez zjedzenia tradycyjnego fish and chips. Jestem z siebie dumna, ponieważ Sergio bardzo się zdrowo odżywia i nie pije piwa, a dziś <laughs> je fish and chips <laughs> i pije piwo.
Wylądowałam teraz w Chiclanie, miasto Chiclana de la Frontera. Właściwie to w moim planie jest Kadyks, ale zaprosił mnie host, który mieszka w Chiclanie właśnie. Zapowiada się interesująco, ponieważ host o imieniu Lolo jest przewodnikiem i bardzo zainteresował się moją osobą, ponieważ chce wypytać mnie o tajniki tego wspaniałego zawodu. Jestem tutaj z hostem z Couchsurfingu, to jest Lolo, to jest Pilar. Lolo bardzo tutaj debiutuje jako przewodnik i bardzo się stresuje, że nie pamięta dat, ale nauczy się kiedyś, że można daty wymyśleć. Dziś Kadyks i Lolo zawozi mnie na dworzec, więc spoko. I nie wie, co mówię o nim teraz. Cadiz to, czy tam Kadyks, to miasto portowe, wyspa, założone jeszcze przez Fenicjan. Bardzo możliwe, że jest to w ogóle najstarsze miasto w Europie. A w Hiszpanii słynie z tego, że dzieje się tutaj najlepszy karnawał w kraju.
Ale toma que toma. Uno con sabor y con peso. Mira. Peso, canillo, ¿vale? Ahí uno. Uno con peso.
To jest Elea, mój host w Sewilli. Bardzo mnie ucieszyła, ponieważ z miast w Polsce, w których była, była to Stalowa Wola, więc jestem w ogóle zachwycona. Ale niestety była też w Krakowie. Wyszłyśmy sobie na tapas, ale jest bardzo cicho w ogóle, jak widać. No właśnie tak to jest, że podchodzą różni ludzie i zaczynają się interesować i chcą być na filmie. Ciekawe, jak ja tu znajdę free walka, podobno przy katedrze, no ciekawe. Tak jak przy Pałacu Kultury.
Well, that was known as well as the fortress inside the big fortress that was Sevilla. Sevilla.
Bardzo są wyluzowani tutaj przewodnicy. To już nawet to, że nie ma stick of power, to już jest dla mnie coś nowego i w ogóle dotykają cię, są zabawni, ale jest spoko, fajnie, podoba mi się.
Dzwonnica, która nazywa się Giraldą. Giralda od obracania. Girar po hiszpańsku oznacza obracać. Przez długi czas to była najwyższa budowla na świecie. Nic dziwnego więc, że była inspiracją dla twórców wieżowców w Nowym Jorku, w innych wielkich miastach. I nie przypomina trochę Pałacu Kultury? Odrobinę? Otóż tak, ponieważ budowniczy Pałacu Kultury chcieli nawiązać właśnie do tych nowojorskich wieżowców i nie wiedzieli nawet, że one nawiązują do Giraldy hiszpańskiej. Dzięki temu pomysł przewędrował znowu do Europy i Pałac Kultury wzorowany jest na Giraldzie. No właśnie, bo tu pochowany jest Kolumb. A właściwie to nie wiadomo, bo był najpierw pochowany w Valladolid, gdzie umarł, później tutaj w Sewilli, później był przeniesiony na Kubę i później gdzieś tam znowu, a na Dominikanę, no i niby tutaj wrócił. I nawet jeśli nie jest tu pochowany, to jest tu jego grób symboliczny. Hiszpanie się śmieją, że Kolumb podróżował więcej po śmierci niż przed nią.
Que ahora es el tiempo de las recomendaciones. Aquellos que tengáis el mapa de Free Tour, ya lo tenéis bastante claro. Ahí es donde está todo concentrado.
Chciałabym przedstawić Wam Lucię. Ona była przewodnikiem właśnie na Free Tourze. Muszę powiedzieć, że robią to przez 3 miesiące, tylko tres meses. I to jest po prostu perfekcyjny wok. To jest najlepszy wok, na jakim byłam i nie kłamię i ona teraz wie, o czym mówię, także bardzo się cieszę.
Muchas gracias.
Otóż, jeśli okaże się, że miasto Valor istnieje, pójdę sobie z Alejandrem na obiad i pojadę do Valor. A jeśli okaże się, co jest bardzo prawdopodobne, że Valor nie istnieje, to zostaję w Granadzie.
¿Qué ahora?
Si?
¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Qué dijiste?
<laughs> Nada. Zobaczymy, czy Valor istnieje. Si, a las cinco. Istnieje. Solo. To jest taka znana szynka hiszpańska, te śmieszne wiszące nogi, tak zwane jamón serrano. To jest taka wędzona szynka, bardzo dobra, aczkolwiek nie lubię takiego mięsa.
Otóż chleb, jamón, wino, oliwki, tomate frito i gacie, ponieważ zostawiłam w hostelu. To jest miejscowość Valor. <laughs> Jestem w odwiedzinach u mojej koleżanki. <laughs> Koleżanki.
To ja.
To ona. Ewa oraz Kuba są na takiej, jakby to nazwać, wymianie wolontariatowej na Helpixie. No i w wolnych chwilach odpoczywają, a w mniej wolnych chwilach pracują na polu.
Wyjazd ten jest bardzo udanym wyjazdem, gdyż łączy w sobie elementy pracy oraz turystyki
I wymiany kulturowej.
i wymiany kulturowej, na przykład mieszkając z dwójką Hiszpanów, poznajemy lokalne zwyczaje, kosztujemy potraw. Okolica jest cudowna, jest to region Sierra Nevada, a konkretniej Alpujarra.
Ej, w ogóle pamiętacie może jedną rzecz, jak jestem tu?
A,
Chciałabym powiedzieć to na końcu tego filmu, bo troszeczkę wstyd, ale okazało się, że ten lot nie był z Modlina, lecz z Okęcia. Pan taksówkarz się śmieje, więc teraz funduję sobie przejażdżkę.